Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku z Call of Duty Modern Warfare trzy i dzisiaj kolejny moab na mapce bootleg. Eee, tak, właśnie mapka bootleg i ogólnie ten moab bardzo, bardzo śmieszny, bo <laughs> ogólnie moja reakcja, kiedy go zdobyłem, była dość dziwna, yy, bo, bo powiedziałem, co jest już moab? <laughs> Bo w ogóle, tak, ja, ja tu się szykowałem na moab, nie, że nie, że nie, tutaj tak niby. Tutaj robiłem zdjęcie Javelina na Steam. I właśnie szykowałem się na moab, ale jakoś tak w ogóle nie, nie szczaiłem, że go wbijam. Znaczy wiedziałem już w sumie, że go wbijam, ale jakoś szybko weszły te dwadzieścia cztery zabicie, nigdy tak szybko mi nie weszły. I ogólnie ja wiedziałem, że mam gdzieś ciąg przy... E, e, ciąg przy dziewiętnaście dwadzieścia, nie się nie spodziewałem, że to już, więc taki na luzie wbity moab. Także zajebiście cieszę. Yy, dzisiaj znów próbowałem wbijać moab, oczywiście nie idzie mi, no może dlatego, że jestem głodny, bo jestem po basenie. Także zobaczymy potem, jeszcze spróbuję na deathmatch jakiś wejść, może zczaję moje kampki, to może coś wejdzie. A raczej nie, bo już wczoraj trzy moaby wbiłem, także to jest dla mnie już wystarczająco dużo. To już odwaliłem moabów za trzy dni, także yy, te, można też na to tak patrzeć, bo wbijałem jeden na dzień, tak średnio, więc teraz trzy w jeden dzień to, to jest właśnie, no mogło być lepiej oczywiście, no ale zawsze może być lepiej, tak? Tutaj grałem z kumplami, adminem klanowym, Mortisem, z moim kolegą, Gdeniu, więc wszystkich pozdrawiam. Mortis prawie wbił moab, ale skończył się mecz, miał ciąg dwadzieścia jeden i skończył się mecz, także niestety. Fajnie jakby był double moab, to yy, znaczy double moab w sensie dwie osoby z teamu, to jest zawsze takie miażdżące już wtedy. Byłoby świetnie. No ale znowu, dzisiaj znowu dostawałem już yy, kurwicy przy graniu w M W trzy, bo naprawdę ta gra jest tak do dupy, że to jest nie... O, wy tutaj widzicie, co się stało. Triple kill. I jeszcze tutaj wchodzili ludzie, ja ich tutaj wszystkich łapałem. Jak widzicie, <laughs> sześć osób zabiłem chyba, tak, sześć osób. Tutaj świetnie, świetnie się wycofałem. Oglądałem właśnie filmik kolesia, który wbił double moaba z G trzydzieści sześć C na tej mapie. Właśnie kampiąc w tym miejscu co ja. Także yy, Ja się starałem w ogóle już go wcześniej yy, naśladować i wychodziło mi, miałem ciąg siedemnaście, także świetnie. Yy, I tutaj właśnie wycofałem, tak jak ten koleś się wycofał i właśnie na punkcie A też miałem szczęście, ten koleś tak samo miał, tam miał więcej osób, ja miałem tylko jedną, ale on sobie tam wyciął chyba trzy osoby z tego, co tam pamiętam w tym filmiku. Także, także właśnie ja dobrze to też zrobiłem to i to właśnie też był ten ruch, o którym mówiłem, taki złoty ruch. Tutaj jest Moab, właśnie tak, ja tu nie wiedziałem, że jest Moab, koleś miał Akimbo w ogóle. Wow! Akimbo! I po prostu nie, nie jakimś cudem go ten zabiłem. Że niesamowite. Właśnie oglądałem tego typka. Yy, I właśnie on tak, tak wbiegł tam na A i właśnie to był ten taki świetny, świetne posunięcie. Na, na każdym map musi być takie świetne posunięcie. I to właśnie było to. Dobra, ja się z wami żegnam, to by było na tyle. Dzięki wam za oglądanie i cześć, do zobaczenia w przyszłych Moabach.